Siema, siema widzu, to ja Słodki. Dzisiaj odzyskaj ze mną konto lub co tam chcesz, zmień, wyrzuć konto, nie wiem, co chcesz robić. Tutaj klikaj sobie ustawienia, połączenia, tutaj zobaczcie, mam połączone urządzenie, to jest moje stare albo nowe, musicie kliknąć, jeżeli chcecie przełączyć urządzenie. Jeżeli chcecie odzyskać urządzenie, no to musicie albo tutaj Game Center, albo dla Androida to jest inna aplikacja, zaraz wam wrzucę screena. I musicie się tam zalogować i nie wiem, jakie macie hasła i tak dalej. A jeżeli nie możecie, klikacie tutaj Centrum Pomocy. Tutaj od razu dajecie na czat. Tutaj moja stara wiadomość jakaś. I tutaj od razu z nimi piszcie. Od razu z nimi piszcie tutaj. Nie ma co, piszcie po polsku, po angielsku, jak chcecie, oni odpisują i pomagają. Dzięki, nara.